Byli więźniowie niemieckiego obozu zagłady w Auschwitz, a także ich rodziny napisali list do prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego z wyrazami poparcia dla byłej premier Beaty Szydło po manipulacjach portalu Onet i Gazety Wyborczej. Chodzi o nominację byłej premier do Rady Muzeum. O co w tym wszystkim chodzi? O tym będę rozmawiał już teraz z wiceprezesem Stowarzyszenia Rodzin Polskich Ofiar Obozów Koncentracyjnych Bartoszem Widawskim, którego bardzo serdecznie witam przy naszym telefonie. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, zacznijmy może od takiego podstawowego wyjaśnienia naszym słuchaczom, dlaczego zdecydowaliście się państwo na ten list do premiera Morawieckiego.
Panie redaktorze, szanowni państwo, no zdecydowaliśmy się dlatego, że od kilku tygodni obserwujemy, powiedzmy, dyskusję, tak, którą, którą może dyskusję wywołaną właśnie powołaniem przez ministra kultury, dziedzictwa narodowego i sportu, pana Piotra Glińskiego, właśnie byłej pani premier Beaty Szydło, do Rady, do Rady Muzeum. I to wywołało no, niebywałą falę, można powiedzieć, z jednej strony też hejtu wobec, wobec byłej pani premier, ale też w naszym odczuciu no, podstawowego niezrozumienia w ogóle sprawy i sytuacji. No, należy przypomnieć na pewno to, że Rada Muzeum jest ciałem opiniodawczym powoływanym przez ministra kultury i dziedzictwa narodowego.
Mhm.
I teraz ten organ no, sprawuje nadzór nad wypełnianiem przez muzeum jego powinności wobec, wobec zbiorów, no i przede wszystkim wobec społeczeństwa. No i ocenia oczywiście działalność muzeum, tak? I, i opiniuje składane roczne plany z, z działalności.
No właśnie, to jaka jest państwa ocena działań tej Rady Muzealnej?
Tak, znaczy nasza ocena. No jest to ciało na pewno potrzebne, tak? Bo tak jak również przecież oprócz Rady Muzeum funkcjonuje Międzynarodowa Rada Oświęcimska, powołana no, przez premiera Jerzego Buzka. Z tym, że to jest ciało doradcze premiera, a jeśli chodzi o Radę Muzeum, jest to ciało doradcze ministra kultury, dziedzictwa narodowego i sportu. No bo jak może wszyscy nie są zorientowani, ale to właśnie ministerstwo, tak, sprawuje nadzór nad, no między innymi nad muzeum, nad, nad Państwowym Muzeum Auschwitz-Birkenau.
A na czym polegały manipulacje w tej sprawie portalu Onet i Gazety Wyborczej, bo o tym też można poczytać.
Manipulacje. No, manipulacje polegają głównie na tym, że nominacja pani, pani byłej premier Beaty Szydło no, spo, spowodowała to, że zaczęto przywoływać sytuacje no, typowo polityczne, tak? No, pani premier pełniła funkcję, pełniła funkcję premiera i w pewnych kwestiach no, musiała się wypowiadać jak, jak polityk, tak?
Mhm.
I to dotyczyło, dotyczyło wielu spraw życia publicznego, ale również i, i społecznego. I, i te rzeczy, czy te sprawy, wobec których się wypowiadała, no są po prostu wciągane na światło dzienne, stawiane jako, jako akord do tego, że no była pani premier nie powinna wobec, wobec tego wszystkiego, co mówiła wcześniej, wypowiadała się na pewne sprawy, nie powinna przyjmować nominacji do, do Rady Muzeum, no, co wskazywane jest jako no, nieetyczne, tak?
To bardzo zaskakujące. Państwo piszecie też w tym liście takie zdanie. Rozumiemy potrzeby zmian wynikające z nowych technik audiowizualnych, ale te wymogi nie mogą zmieniać intencji ofiar i przekłamywać faktów historycznych, a tak się niestety dzieje. O jakie fakty chodzi i czy faktycznie dochodzi do przekłamywania faktów?
Panie redaktorze, szanowni państwo, no my przyglądamy się działalności Państwowego Muzeum Auschwitz-Birkenau od, od wielu lat, ale i, i to, bo to na pewno trzeba podkreślić. I od kiedy powstało muzeum, czyli od tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, w zasadzie do dwa tysiące szóstego, kiedy to w organach zarządzających, tak, a może, no może tak, no, w organach zarządzających zasiadali byli więźniowie, to należy to podkreślić, że działalność muzeum rzeczywiście była w ten sposób prowadzona, aby oddawać przede wszystkim to, co się w tym muzeum działo w czasie, to, co się działo w, w obozie koncentracyjnym w czasie drugiej wojny światowej, bo taki był cel, tak, żeby, żeby przede wszystkim zachować pamięć o tym, co tam się działo, pamięć o ofiarach i pielęgnować to dla następnych pokoleń, żeby no, dawać świadectwo, tak?
No tak, ale Państwo też piszecie, że dość liczne głosy byłych więźniów i ich rodzin nie były przez dysponentów tego miejsca pamięci uwzględniane. To, to o co chodzi?
O co chodzi? Panie redaktorze, Chodzi generalnie o to, że no, pewna, pewne rzeczy, które dzieją się w, w muzeum, naszym zdaniem, ale to nie tylko naszym, bo jest wiele organizacji, wiele osób, również historyków, które zwracają uwagę na to, że pewne zmiany, które się dokonują w muzeum, no nie powinny mieć miejsca. Bo tak jak w ustawie, która powołała Państwowe Muzeum Auschwitz-Birkenau, zachowanie terenów byłego niemieckiego obozu koncentracyjnego, zabudowań, urządzeń, ale również, również relikwie, tak, bo no takimi relikwiami są między innymi, między innymi e, włosy kobiece, które zostały.
Mhm.
Tych włosów w ogóle jest siedem ton, więc to też może każdy sobie uzmysłowić, jak, jaka, jaka to jest, jaki to jest ogrom, to tak barbarzyństwa, które się działo w, w, w muzeum.
Mhm.
I zarówno my, tak jak powiedziałem, organizacje i również historycy, no, zwracali na to uwagę, że dzieją się pewne rzeczy, które nie powinny mieć miejsca. I takimi rzeczami, przynajmniej to, co w ostatnim czasie się działo, to między innymi była organizacja samych uroczystości, to była zmiana, czy wręcz zamykanie bądź likwidacja pewnych wystaw.
Mhm.
To była, to była również tak może rzecz, może błaha, ale ważna dla nas jako, jako, jako Polaków, bo byliśmy przecież ofiarami tego obozu koncentracyjnego. Taka rzecz jak wnoszenie flag na teren Państwowego Muzeum, flag na drzewcach.
To znaczy zakaz wnoszenia.
Tak, tak.
Zakaz wnoszenia na drzewcach. Mhm.
Tak, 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 zakaz, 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 bo, no bo takie,
I to właśnie Rada Muzeum decydowała i zmieniała te przepisy, tak? I wprowadzała te obostrzenia.
to znaczy dyrekcja muzeum, ale tak jak mówiłem na samym początku, Rada Muzeum jest ciałem, o, jest ciałem opiniodawczym, więc należy rozumieć, że wszystkie działania, które dzieją się na, na terenie Państwowego Muzeum Auschwitz-Birkenau, no są, można tak domniemać, tak, ale są, tak, no są, są, ale są też również za przyzwoleniem, tak, tego ciała i to, i to jest też, i, i to właśnie myślę, że jest, było, było początkiem tego, że była pani premier została powołana, bo no, trzeba to też podkreślić, no niestety na linii
Mhm, dyrekcja. Mhm. Mhm. Opiniuje i zaleca, można powiedzieć. Mhm. No jasne.
byłej pani premier i, i pana dyrektora muzeum, no nie było takiego, nie było takiej nici porozumienia, może, może tak to powiem.
Rozumiem. Panie prezesie, bo musimy za chwilę kończyć, a jeszcze jeden element z tego listu, jeden cytat, jedno zdanie.
Proszę.
Wielu Polaków, a zapewne i przedstawicieli ponad dwudziestu narodów, których przodkowie ginęli w Auschwitz, piszecie państwo, boli określenie tych ofiar na planszach w muzeum jako nieżydów.
Tak, no to jest smutne, panie redaktorze, ponieważ no, są takie plansze na terenie Państwowego Muzeum Auschwitz-Birkenau, w których właśnie narody, które, które tam ginęły, no są nazywani po prostu nie Żydami, tak? Czyli że na, na terenie Państwowego Muzeum, znaczy na terenie obozu koncentracyjnego mordowani byli Żydzi i nie Żydzi.
Mhm. Mhm.
No i, i, i takie tablice rzeczywiście są yy, i to też nie powinno mieć, i to też nie powinno mieć miejsca.
I rozumiem, konkludując, rozumiem, że państwo pisząc ten list liczycie na to, że pani premier Beata Szydło będzie tych spraw pilnować, a być może nawet próbować je zmienić.
Tak, jak najbardziej, jak, jak, jak najbardziej i ufamy, że, że będzie to miało miejsce, ponieważ no, pani była premier Beata Szydło no, jest osobą zaufania publicznego.
Mhm.
Zresztą jest mieszkanką ziemi oświęcimskiej i blisko mieszkała, jeśli chodzi o obóz, o były obóz niemiecki obóz koncentracyjny, więc te wszystkie bolączki, sprawy związane z pamięcią przede wszystkim polskich ofiar, to są jej znane.
Zna doskonale. Mhm.
Tak.
Ba- bardzo panu dziękuję za tą refleksję, za tą rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Pozdrawiam, dobrego popołudnia, dobrego wieczoru. Wiceprezes Stowarzyszenia Rodzin Polskich Ofiar Obozów Koncentracyjnych Bartosz Widawski był gościem Wielkopolskiego Popołudnia z Radiem Poznań.